Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i dziś pokażę Wam kolejny sposób, jak możecie zacząć zarabiać w internecie na kryptowalutach. Tak właściwie kopać te kryptowaluty, ale nie tak jak to się tradycyjnie robi, czyli metodą taką, gdzie musicie kupić sobie sprzęt i kopać swoim sprzętem, tylko metodą PoS, czyli Proof of Stake, która polega na tym, że trzymamy środki na portfelu i dostajemy codziennie jakiś tam nagrodę za to, że po prostu te środki są na naszym portfelu. Oczywiście, żeby takie środki zarabiały, musimy mieć cały czas włączony komputer i portfel lub właśnie tak jak tutaj mieć te środki na kopalni takiej w internecie, która za nas ma te środki na portfelu. Tak, dzięki temu zarobimy może trochę mniej, bo oni tutaj odliczają jakiś tam procent od transakcji, ale zarabiamy tak naprawdę od razu, odkąd wpłacimy, zarabiamy. Nie musimy mieć włączonego komputera cały czas ani portfela, tylko możemy sobie wyłączyć to, zapomnieć o tym, później wejdziemy sobie za parę miesięcy i mamy ileś tam zarobione. Jak tutaj widzicie, ja mam Rapids i Vulcano, dwie kryptowaluty. Rapids mam tutaj już zarobione 25 Rapidsów, a Vulcano 16,83. I w sumie tutaj nie ma za dużo do pokazywania. Tutaj mamy dwa guziki, wpłata i wypłata. Też nie ma tutaj jak w innych programach, gdzie musicie inwestować i czekać ileś czasu. W każdej chwili możecie sobie swoje środki wypłacić. A tutaj na dole pokazują Wam się lista transakcji, czyli tutaj codziennie jest pokazane, ile dostaliście nagrody, ile było pobrane opłaty za tą nagrodę, opłaty za właśnie utrzymanie kopalni. I widzicie, że tutaj codziennie mam nagrody, ale też na początku jak wpłacicie, pokażę Wam, ja wpłaciłem 29 marca pierwsze tam środki, a nagrodę dostałem dopiero 31, później był jakiś tam odstęp czasowy i dopiero od 2 kwietnia regularnie zacząłem dostawać nagrody, bo na początku tam jest właśnie opóźnienie chyba 3 albo 4 dni, zanim te środki zaczną pracować. Od razu też pokażę Wam, jak tutaj przelewam depozyt, wykonuję. Klikam sobie ten guzik depozyt, wybieram, którą kryptowalutę chcę przesłać. Ja sobie prześlę Rapids i tutaj generuje mi się adres mojego portfela i kod kreskowy. Teraz nie będziecie widzieli, jak ja to przelewam, bo mam portfel na telefonie i zeskanuję sobie kod i przeleję sobie środki na właśnie ten tutaj kopalnię. I za kilka minut powinny przyjść tutaj moje środki na kopalnię. I wtedy jak dochodzą nam środki, to tutaj automatycznie dostajemy codziennie większe naliczenia. Mamy też taką bardzo fajną zakładkę jak Rewards i tutaj mamy pokazane daty razem z godzinami, kiedy cały tak jakby cała pula kopalni, ile dostała nagrody. I tutaj widzicie na przykład dziś Rapids 84 tysiące, Vulcano było też, nie, to wczoraj było Rapids 84 tysiące, Vulcano było 4,5 tysiąca. I tutaj za każdym razem jak kopalnia dostanie jakąś nagrodę, to właśnie my zarabiamy. I tutaj to się wyświetla. Tu jest tak jakby nagroda dla całej kopalni, a w member mamy nagrody tylko dla nas. I teraz mi się coś zawiesiło. O, już mamy member. Mamy tylko dla nas nagrody. Tu się pokazuje, ile my zarobiliśmy. Mamy stany konta, są różne kryptowaluty. Niestety nie wszystkie można wpłacić, bo kopalnia ma jakąś ograniczoną pulę, ile można wpłacić danej kryptowaluty. Właśnie Linda jest już zablokowana, ponieważ jest pełna pula. A resztę kryptowalut można wpłacać. Ja sobie inwestuję te dwie kryptowaluty tutaj i zarabiam.
Tak naprawdę nic nie robiąc. Także jeśli Wam się film podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, udostępnić film, wejść na grupę o zarabianiu w internecie na Facebooku, którą prowadzę, na grupę dla zainteresowanych o programowaniu dla początkujących programistów, jak i tych, którzy już coś potrafią i szukają zleceń w internecie. Macie linki w opisie. Link do kopalni też będzie w opisie. Tutaj kopalnia nie ma żadnego systemu poleceń, ani nic takiego. Także będzie jeden link do kopalni. No także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć!